Siemanko, z tej strony Volper. Dzisiaj gramy w Minecrafta i gramy na hardcore i naszym celem będzie ym, no, y, z, z osiągnięcie największej ilości osiągnięć, no. Można tak powiedzieć. Więc jest, gram na najnowszym snapshocie. Dzisiaj jest dwudziestego piątego września dwa tysiące szesnastego roku i jak na dzisiaj to jest najnowszy snapshot wersji jeden jedenaście. Z czasem będę to aktualizował, myślę, że mi się świat nie zepsuje, więc yy, no, jedno odcinek to jak zginę, to od razu myślę, skończymy odcinek. Więc stworzymy nowy świat. Jak będzie długo trwało, to może wam wytnę, może nie. A wiecie, czasami tak mówię, ale, ale nie wycinam nic, ale dobra. A będę mówił za cicho, no to wtedy sobie podgłośnię w Camtasii, bo tak i dobrze. Myślę, że mnie w ogóle coś słychać. A więc mam takie głupie serduszka dziwne i sobie może ustawienia yy, graficzne zmienię jakoś. Ja trochę mam słaby komputer, więc co byśmy tu zrobili? No to myślę, że trochę możemy zwiększyć. Mm. I dobra. Niech się zgeneruje mi tu świat. Więc dobra. Musimy zrobić kilka osiągnięć. Jak na razie zdoby, musimy otworzyć ekwipunek, potem zbieramy drewno, potem stworzymy crafting table, potem stworzymy kill off, a potem z kamienia stworzymy miecz i motykę. I myślę, że to na razie zrobimy. Więc otwieramy ekwipunek i zaczynamy ścinać drzewo. Ręką, tak. Ktoś nie wie, jak się gra w Minecrafta, no to się ręką ścina drzewo. Więc tworzymy stół rzemieślniczy. Mamy kolejne osiągnięcie. Zetnę to drzewo. Aha, to jest duże drzewo. Zetnę kiedy indziej, na razie no, nie mam jeszcze siekiery. O Boże, jak laguje. Pewnie dlatego, że nagrywam. Zwykle to mi by chyba tak nie lagowało. Ale zrobię sobie kill off.
Zniszczę ten crafting. I dobra. Trzeba by gdzieś zacząć kopać. Mamy tutaj trochę kamienia. Proszę. I tu. Postawmy tu sobie crafting. I teraz myślę, że na razie zrobimy miecz. I jeszcze nie myślę, że nie będziemy robić motyki, tylko sobie zrobimy kilof kamienny, żeby zdobyć kolejne osiągnięcie. Bo pomyślałem, że to jakieś creeper albo coś, ale to woda tylko jest. No, zniszczony crafting. Znaczy nie zniszczony, tylko go wydobyłem. I dobra. Um, to zetnijmy jeszcze trochę drzewa. Znowu mi się trafiło wielkie drzewo. Ja użyłem drewnianego kilofa, potem go może spalę. Ja jestem oszczędny. Dobra. Na razie szybko idzie nam. Proszę, kamienna motyka. Jakie jeszcze mamy osiągnięcia do zdobycia? Przerwała mi się muzyczka. To, to na razie zostawimy sobie. To dużo musimy zrobić, żeby zrobić to jabłko nocza, bo to potrzeba aż siedemdziesiąt dwa sztabki złota. Możemy zbudować piec. Możemy zabić potwora. Możemy yy, wydopić skądś skórę. Możemy stworzyć ciasto. Możemy upiec chleb. Na razie to trochę... Na razie zaczniemy robić to, co byśmy zrobili, czyli piec. Ale zanim to, ja sobie wytworzę jeszcze trochę kamiennych narzędzi. Takich jak na przykład łopata albo siekiera. Dobrze. Więc siekiera. Yy, najpierw trzeba zrobić te yy, patyki. Ja się znam raczej bardziej na redstone niż na atakowaniu. To ma osiem, zero osiem szybkość ataku, dziewięć obrażeń.
Um, a to ma pięć obrażeń, jeden sześć szybkość ataku. Czyli no raczej miecz chyba byłby lepszy. Bo wiem, że jest nowe ten, nowe P V P na um, jeden dziewięć. Ja mam jeden dziesięć, nawet snapshot to jedenaście. Dobra. Kilo jest słaby, motyka jest słaba, łopata jest słaba. Mogę nareszcie drewnianą, ka-, co ja mówię, siekierą kamienną ścinać drzewa. Więc co teraz zrobimy? Musimy sobie wykopać coś w ziemi. Dobra. Zrobimy, myślę, taki dół na razie. Jakieś wejście do dołu. Mam autojumpa też, bo dodali. Więc na razie to takie trochę prymitywne schronienie zrobimy. Proszę. I y, trzeba zrobić jakieś wejście, żeby nam potwory nie zrobiły nic. To już to wolę zrobić te, to z dębowego, jak już zacząłem z dębowego. Przy okazji posadzimy sobie. Żeby mnie tylko y, to drzewo nie zabiło. Jak będę, jak wyrośnie nagle. Stworzymy sobie na razie węgiel drzewny. No, to nie tak nie wyrośnie, ale dobra. Gdzie była ta moja kryjówka? Myślę, że gdzieś tu. O, tu? Nie. Tylko do niej nie wpadł. Tu? Nie. Hmm. Czy ja jestem jakiś ślepy? Zazwyczaj jak oglądam filmy u innych youtuberów, to nie jestem ślepy, bo wszystko wypatruję. A tutaj to nie potrafię za bardzo. Owce. Przydadzą się. To może... A ja może poczekam, dopóki zrobię ten, no... Um, nożyce. Um, gdzie to było? O tu. Nie. Hmm. No i mam problem trochę, bo nie wiem, gdzie to jest.
Ile mi już, trochę mi w głodu zeszło, trzeba by coś... Boże, coraz więcej mi głodu schodzi. Gdzie to jest? O, to? Nie. Zostawię tam. O! Jest! Nareszcie! Znalazłem. Okej. Tworzymy trójkę drzwi. Proszę. Trochę sobie więcej ziemi wykupię. Chcę mieć tutaj lepiankę swoją. Na razie jest dzień, ale trzeba zrobić się jak najszybciej, myślę, piec. Żeby móc stworzyć węgiel drzewny, z którego można zrobić. Um, um, można zrobić pochodnie. To one są na, na razie bardzo potrzebne. Dobrze. Jest. Tak. Drzwi nie będziemy chyba spalać. Chyba zrobimy tak. Przypalimy dwa drewna, bo co równo mi starczy. Jest. Dobrze. Tworzymy patyki. Mm, dobra, węgiel drzewny, pochodnia. W ogóle to mam osiągnięcie? Tak. Ryba i sztabka żelaza. Proszę, pochodnia. Pochodnia. I jeszcze jeden mam węgiel, który też sobie sobie na pochodnie. Czyli mi niepotrzebne tutaj. Co ja mogę zrobić? W ogóle, zanim się zrobi noc, gdzie jest słońce? Tutaj, o. Ym, ja sobie zabiję trochę tych jednak. Najpierw zanim sobie zabiję trochę tych jednak, to sobie wykopię trochę drewna, trochę dużo. Dobrze. Yy, sobie zabiję teraz te yy, owce.
Okej, wystarczy mi. Lecimy. Ehm, teraz to mi bardziej będzie widać, gdzie mam tą bazę moją. Mam ją. O tu. No. Muszę stworzyć jakieś... Puf, teraz będzie widać. I się będą zombiaki tu dobijały. Ale... Um, dobrze, zrobimy tak. Tak, yy, tak. Tak, tak, tak. Muszę sobie zrobić łóżko. Koniecznie. Co to było? Jakieś dźwięki dziwne się zaczynają robić. Ja sobie tu zrobię łóżko. Trochę może zrobię większe miejsce na łóżko, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak będę spał. Trochę. Dobra. Tu przy craftingu. Takie. Takie. Łóżko. Jest. Myślę, że tam gdzieś nie ma żadnej jaskini za, tu za tym. Tak. Niech się mi przetapia baranina. No, udało się stworzyć łóżko. Jej. Pierwsze jedzenie mamy. Chyba się jeszcze żadne zombie nawet nie zdążyły spałnić. Więc dobrze. Mamy baraninę. Dobra. Mm, teraz co możemy zrobić? Możemy kopać. W głąb. Jesteśmy na hardcore, więc trochę musimy uważać. Gdzie tutaj jest poziom? Jest light osiem. Jak osiem, to tutaj dam pochodnie. Dobrze.
Proszę. Mamy węgiel drzewny. Węgiel wełny. Dobrze, lecimy dalej z kopaniem. Myślę, że znajdziemy coś i nie wiem, ile na odcinek trwa, ale trochę może trwa. Pewnie mało. Trochę na szybko sobie zrobimy łóżko. Nie przewidywałem, że tak szybko sobie zrobię łóżko. Ale mam trochę chyba farta, że znalazłem tyle owiec w jednym miejscu. Chociaż one się chyba spełniają tylko w jednym miejscu razem, ale... Ale znalazłem owce. I mam farta. Trochę cicho chyba gadam, a sobie podgłośnie. Tak. No. Ym, na jakim jestem poziomie? pięćdziesiąt. I światło jest osiem. Teraz jest czternaście. I no. Dobra, więc w takim razie tutaj mamy to, to, to. Dopóki mi się zbie... No. No zbie mi się kilof. Zaraz mam wszystko z kamienia, je. Yeah. Fajnie by było, jakbym jeszcze miał zbroję żelazną. Hmm. Dobra. Więc... Żebyśmy już skończyli odcinek, ale zobaczcie, jak tu mi trawa wyrosła. Przynajmniej mam zielono, no. Ym, zrobię sobie może takie posadzkę jakby, że miał mi trawa zarosła i myślę, że to by było ładne nawet. I tu jeszcze. Więcej dirta nie mam. No nie, niedobór y, ziemi. No, y, trawa mi tu zarasta i może skończymy odcinek, więc ym, do zobaczenia i pa!